Cześć moi drodzy, dzi- zwykle tego nie robię, ale postanowiłem, że zrobimy sobie dzisiaj, mianowicie przepalamy. Przepalanko, jedziemy z tym tematem, zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło, może pięćset łapek za takie przepalanko to by było coś dobrego, także lecimy, słuchajcie, i mm, robimy złotego mityka na trzynaście procent, zobaczymy, czy mi się uda. Boże, Hellish Axolotl. Wiem, że niektórych to może zaboleć, ale jedziemy. trzynaście procent. Mam nadzieję, że mi się uda, słuchajcie, że, że mi się powiedzie. Aż ubiorę słuchawki, żebym słyszał, jaki będzie wynik tego naszej, słuchajcie, naszego przepalanka. Hellish Axolotl. Jedziemy, trzynaście procent. Boże, boli, boli to będzie boleć strasznie moim zdaniem. Więc lecimy. Uwaga. <laughs> O mój Boże, nie wierzę. Nie wierzę. Sukces. O mój Boże, zrobiłem sobie złotego. O M G. Który to będzie? Ale masakra. Jakie szczęście. No nie wierzę, trzynaście procent szans na to było. Słuchajcie, no, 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 no idealnie, prawda? <laughs>